Wszystkich zawodników startujących w biegu urodzinowym zapraszamy na linię startu. Fantastyczna atmosfera, wszyscy już gotowi. Ruszamy za kwadrans.
Biegniesz? Piona! Powodzenia! Uśmiechem!
I pierwsza dziewczyna na mecie z numerem 1035.
Pierwsza dziewczyna na mecie to Marta Schenk z Bydgoszczy. A teraz przed Państwem Jarek Łączny. Witamy! Robert Biedraj. Kuba Graczykowski na mecie. Silna ekipa bydgoskiego triatlonu. Rafał Kolmajer, Damian Kwiatkowski, Maciej Lewandowski. A już teraz przyjrzyjcie się, Rafał Kraiński także, Marek Piekarski, Marek Koc. I tych nazwisk będzie coraz więcej. To są nasi bohaterowie dzisiejszego biegu. Z numerem 624 witamy na mecie Jacek Szlyfarski. Marcin Kłosowski także się zameldował z numerem 1040. Powitajcie gorąco, Maciej Kutalski 209. A numer 483 to Roman Kubis. Cały czas fantastyczne wyniki. To jest 51. zawodnik teraz na mecie, 52. To są oczywiście jeszcze nieoficjalne miejsca, one się mogą pozmieniać, bo liczymy czasy netto po przekroczeniu linii mety oczywiście. Ale radzą sobie świetnie. I jest kolejna dziewczyna na mecie. Jest Jolanta Żal, jest Natalia Wnęk. Gratulujemy, mamy podium dla dziewczyn, także skompletowane. Witamy serdecznie zawodników Urzędu Miasta Bydgoszczy. Jacek Rosół razem z nami. Przemysław Nowak z numerem 691. A już teraz nabiega numer 634, jednej z młodszych zawodników, Eryk Nowaczyk. Powitajcie kolejną dziewczynę na mecie. Jolanta Górna. Wielkie święto biegania w Bydgoszczy. Na mecie czekają wolontariusze. Pamiętajcie, aby oddawać chipy pomiarowe tuż po biegu. Franciszek Trzciński!
A na miejscu, na mecie, prezydent Bydgoszczy, ekipa aktywnej Bydgoszczy wręcza medale, winszuje tak fantastycznego biegu. Już 100 osób skończyło bieg, a wystartowało ich 839, a więc jeszcze bardzo długa droga przed nami. Aktualne wyniki możecie sprawdzić na wyniki.beforesport.pl. I na końcu tej stawki z numerem 260, 282 Mieczysław Ziółkowski. A ta artystka wystąpi już 17 czerwca w Bydgoszczy. Tę muzykę, którą teraz słyszycie w głośnikach, usłyszycie na żywo na Wyspie Młyńskiej już 17 czerwca. Zapraszamy!
Jak tam? No trochę za szybko pobiegłam, ale no. Ale okej, tak?
752 to zawodnik Mariusz Burita.
Nie czy ja, gdzie ja się ustawiłam? No wszyscy byli z przodu. No dobra, ale ja spotkam to, ale no i tak miałam nie biec mocno, to... A jak czas zrobiłaś?
Numer 803 fantastycznie finiszuje.
1 minut, ale nie wiem, bo ja zanim dobiegłam do startu, to mega długo. Była tam tak? No. Aha, no
Teraz ta najbardziej zwarta grupa to są zawodnicy, którzy są na trasie około 25 minut. To są najbardziej popularne czasy na tym dystansie i kolejny popularny to będzie około pół godziny. Witamy na mecie! Artur Lewicki, Igor Luliński, Tomek Kosiński, Zbigniew Parucki, Marcin Osowski, Robert Marć, Łukasz Kułas, Mateusz Grącki. Witamy was wszystkich! Przygotujcie się na duże brawa teraz, bo już niedługo zobaczymy osobę, która według nieoficjalnych wyników zajmie miejsce 670 z okazji 670. urodzin miasta. Kiedy to będzie? No za około 200 biegaczy, 300 może, zobaczymy, ale powiemy wam, kto ma szansę mniej więcej być 670. zawodnikiem na mecie. Wielka, duża stawka przed nami, dajcie im duży aplauz, już ich widać!
I see your smile. Do you feel my heat on my skin?
Biegamy w Bydgoszczy, biegamy w mieście sportu, biegamy w mieście, które jest przygotowane na takie wyjątkowe imprezy jak ta. Gratulacje dla Was! I ekipa Run Bydgoszcz, która trenuje dzielnie, zaprasza do trenowania innych.
Halo, halo! Halo, halo! Halo, halo!
Witajcie na mecie, kochani, z numerem 256. Tę imprezę <laughs> i kilka nazwisk zawodników, którzy właśnie wbiegają. Paweł Priwe, Bartosz Dąbrowski, Wojciech Ścibak, Mariusz Brzozowski, Dariusz Żuchowski, Patryk Hasek. Niektórzy ze swoimi rekordami życiowymi. Witamy na mecie, pani profesor!
Radek! Maria! Maria!
Saw him dancing there by the record machine. I knew he must have been about 17. He was going strong, playing my favorite song. And I could tell it wouldn't be long that it was me, yeah, me. And I could tell it would
I teraz fantastyczne finisze, moi drodzy. To są zawodnicy, którzy już są na trasie, już są na trasie 25 minut, a więc to już jest naprawdę duże zmęczenie dla nich. Gratulujemy, witamy na mecie!
Nie siadaj! Nie siadaj! Skłon sobie zrób, nie siadaj!
Ostatni zawodnik tego biegu. Ostatni zawodnik tego biegu przebiegł już koło łuczniczki. Ostatni zawodnik pokonał już odcinek koło łuczniczki. Będziemy go niedługo widzieć, jak będzie nabiegał pod mostem. Zanim pojedzie rowerowy patrol Straży Miejskiej. Za ostatnim zawodnikiem pojedzie rowerowy patrol Straży Miejskiej. Brawo, brawo dla wszystkich zawodników. Fantastyczny finisz.
Dzik. Na razie.
I wielu młodych sportowców na mecie. Dla ciebie należą się olbrzymie brawa.
Znowu stałam, nie? Po czterech, no. Dlatego nie mam chęci startować w zawodach, wiesz?